Dzień dobry. Dziś opowiem Państwu o aplikacji POSitive, będącej produktem firmy L S I Software, wchodzącej w skład oprogramowania Bastion E R P, służącej do dokonywania transakcji sprzedaży. Jak sama nazwa wskazuje, jest to system P O S, czyli Point of Sale. Jego podstawową funkcją jest wystawianie paragonów dla klientów zewnętrznych. Pierwszą czynnością, jaką musimy zrobić, jest zalogowanie się. Właśnie tym ekranem wita nas system. Po podaniu sześciocyfrowego PIN-u system przenosi nas do ekranu szybkiej sprzedaży. Jest to domyślnie, aby usprawnić proces sprzedaży i aby maksymalnie skrócić czas potrzebny do tego, aby dany produkt sprzedać i klientowi wydać paragon. Jak widzimy, kursor miga w żółtym polu w dolnym narożniku ekranu. Tutaj wprowadzamy kod kreskowy. Ten kod możemy sczytać czytnikiem kodów kreskowych i po takiej czynności, po chwili pojawi się nam produkt, którego etykietę sczytaliśmy. Mamy pełną informację o tym produkcie, kolor, jakże, jak i inne informacje dotyczące towaru, który sczytaliśmy czytnikiem. Opowiem teraz chwilę, jak wygląda samo, samo okno. W górnej lewej części okna mamy numer rachunku, obok jest godzina, następnie mamy pole rozpoznaj kartą. Pole to pozwala na sczytanie przy pomocy czytnika kodów kreskowych karty, karty stałego klienta i w ten automatyczny sposób klient zostanie dodany do rachunku i wszystkie uprawnienia wynikające z karty stałego klienta zostaną wprowadzone do systemu. Klienta poza rozpoznaniem kartą możemy wybrać także ręcznie. Służy do tego guzik wybór klienta. Wtedy z, z listy, którą mamy dostępną, możemy wybrać klienta, ewentualnie możemy wyszukać go, wpisując jakiś element nazwiska. Tak jak widzimy, wszystkie osoby, których nazwisko zawiera dany fragment, zostały wyświetlone na ekranie. Obok wyboru klienta mamy pole punkty. W tym polu sprzedawca widzi ilość punktów, którą na chwilę obecną klient uzbierał w systemie lojalnościowym. W dolnej części ekranu mamy pole, do, gdzie wczytujemy kod kreskowy, ewentualnie wprowadzamy go ręcznie. Obok jest pole z domyślną ilością towaru, która zostanie dodana po sczytaniu towaru. Obok jest pole, gdzie możemy wybrać produkt ręcznie. W wypadku, kiedy mamy uszkodzony kod kreskowy e, lub e, kiedy nie ma możliwości odczytania tego kodu, możemy towar do rachunku wybrać ręcznie. Wtedy z dostępnych, e, do dostępnej listy towarów wybieramy, interesuje nas towar, następnie wybieramy jego rozmiar i tak wybrany towar także pojawi się na liście wybranych towarów.
Dalej mamy pole wyboru. Tym polem możemy zaznaczyć całość towaru na rachunku. Jego ponowne wciśnięcie spowoduje odznaczenie tego towaru. Ikona kosza służy do usuwania towaru. Ikona z procentem służy do nadawania rabatów wybranym towarom. Jeżeli mamy zaznaczony jeden towar i klikniemy ikonę rabatu, pokaże nam się dostępny rabat, który, na który, który możemy udzielić dla danego towaru i guzik, który możemy edytować rabat, narzut, narzut procentowy oraz możemy ręcznie wpis-, wpisać cenę. System informuje nas, jaka jest minimalna i maksymalna cena, którą możemy wpisać. Wpiszę na przykład dwa tysiące dwieście, to będzie wiadomo zbyt wysoką ceną. Wtedy system poinformuje, iż cena nie może być wyższa od zadeklarowanej ceny z warunku. Kiedy zaznaczymy całość towaru, udzielimy rabatu, możemy, mamy maksymalny rabat piętnastoprocentowy, możemy udzielić dziesięcioprocentowego rabatu. Wtedy system automatycznie przeliczy rabat procentowy na kwotę i tą kwotę rabatu przypisze do rachunku. Kiedy lista towarów jest uzupełniona w sposób, w który chcemy, by była uzupełniona, czyli są na niej wszystkie produkty, które klient życzy sobie zakupić, klikamy na guzik płać. Wtedy otwiera się okno, gdzie możemy wybrać formę płatności. Może to być gotówka, karta kredytowa. Dopuszczalna jest także forma płatności, płatności łączonej. Czyli klient może część kwoty zapłacić gotówką, część kartą kredytową. Jak taką transakcję wtedy akceptujemy? Powiedzmy, że klient ma w gotówce tysiąc złotych, czyli wpisujemy tysiąc złotych. Następnie klikamy na guzik gotówka. Ta kwota zostaje przypisana do, do gotówki. Na żółtym polu widzi, widzimy kwotę, która pozostała od zapłaty. Kiedy teraz klikniemy na kartę kredytową, to ta kwota zostanie przypisana do karty. Pozostaje tylko nacisnąć na guzik OK i w tym momencie zostanie transakcja zatwierdzona. Z drukarki fiskalnej zostanie wydrukowany paragon, który musi otrzymać oczywiście klient. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.